Dzisiaj nagramy film czterdzieści przypadkowych pytań. Zaczynamy. Gdzie byłeś trzy godziny temu? W domu. Czy kiedykolwiek zjadłeś kredkę? Mm-mm. Czy w odległości trzech metrów od ciebie jest od ciebie coś różowego? Tak. Czy masz na sobie skarpetki? Tak. Czy byłeś w kinie w ciągu ostatnich pięciu dni? Nie. Czy jest ci gorąco? Nie. Co było ostatnią rzeczą, którą miałeś do picia? Mm, kompot. Co ostatnio jadłaś? Tosta jem nadal. Gdzie byłaś w zeszłym tygodniu w tej chwili? Mm, na łyżwach. Kim był ostatni gość w twoim domu? Wujek. Czy tęsknisz za kimś teraz? Tak, i to bardzo. Jakie są twoje plany na dzisiejszy wieczór? Spanie. Komputer. <laughs> Bardzo. No, <laughs> małe zajęcie. Który ostatni, kto ostatni, który ostatni napisał ci komentarz na Facebook, Facebooku naszej klasie i innych portalach? Przepraszam. Martyna, to serduszko. Co chcesz wiedzieć o przyszłości? Nic, szczerze mówiąc. Czy masz na sobie, czy masz na sobie jakieś perfumy? Jeżeli tak, to jakie? Nie mam. Byłam w tym roku, byłaś w tym roku lekarza? Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Gdzie jest twój najlepszy przyjaciel? E, przed tabletem i właśnie zaraz będzie oglądał mój filmik. Pozdrawiam, Karolina. Czy masz opaleniznę? Raczej nie. Czego teraz słuchasz? Słuchałam przed chwilą kartkę z pamiętnika. Kran. Czy ko- kolekcjonujesz coś? Tak, różne aniołki z tego, z tego co ja wiem, takie mam zainteresowanie. Yy, a teraz, mm, coś mi się... Mm, kiedy ostatni raz zostałaś zatrzymana przez policję? Nigdy nie zostałam. Czy piłaś kiedyś herbatę przez słomkę? Tak. Co ostatnio napisałeś, napi- co ostatnio napisałeś w ostatnim S M S-ie? Serduszko. <laughs> Lubisz ostre przyprawy? Tak sobie. Kiedy ostatni raz wzięłaś prysznic? Wczoraj. Czy jesteś bogata? Nie i nie chcę być. Chcę być taka, jaka jestem. Jaka jest u ciebie, u, jest, jaka jest u ciebie pogoda? Zimno. O której godzinie budzisz się rano? Siódma. A w sobotę, ale to różnie jest. Jaki film ostatnio widziałaś? Nostalgia Anioła. Jaki masz dzwonek w telefonie? Dawid Kwiatkowski, biegnijmy. Kocham cię, Dawidku. Um, a czy byłaś kiedyś w tym innym kraju? Nie. Ile masz rodzeństwa? Jestem samotna.
Komputer stacjonarny czy laptop? Mam komputer, ale wolę laptop. Co planujesz dziś robić? Leżeć i grać na komputerze. Kiedy ostatni raz płakałeś? Parę dni temu. Jakie jest twoje ulubione radio? S K T V. Co wolisz, hamburgera czy kebaba? Hamburgera. Jaki jest twój kolor oczu? Brązowy. Co robiłeś od dwudziestej czwartej w nocy wczoraj? To nie wiem, co robiłam szczerze. Chyba spałam. Czy masz zwierzęta? Tak. Trzy psy, dwa koty, ale dalej nie będę, nie chcę się wymieniać.